Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Kiedy ostatni raz gościliśmy na wspólnym gołębniku Mazowsze, tutaj w Czarnej pod Mińskiem Mazowieckim, tych gołębi na wspólnym gołębniku było ponad 100, natomiast dzisiaj już mamy powyżej 1000. Mamy już praktycznie końcówkę przyjmowania, ale te gołębie codziennie tutaj dostarczane są nowe. Do którego można tego miesiąca dostarczać gołębie jeszcze?
Dzień dobry, witam kolegów hodowców. Można dostarczać do 15, z tym, że oczywiście mamy jakieś tam telefony, które z prośbami o jakieś 2-3 dni zwłoki, ponieważ hodowcy wracają gdzieś z zachodu lub przysyłają te gołębie. Stąd przeciągnęliśmy ten termin. Jak widać, w tej chwili mamy około 1100 bodajże, 1100, 150 dokładnie nie znam liczby przyjętych gołębi. No pomału kończymy to przyjmowanie, jak koledzy widzieli, mieliśmy wizytę pana Andrzeja Koralewskiego, doktora Andrzeja Koralewskiego u nas na gołębniku. Przeprowadzał, nazwijmy to, inspekcję stada.
On był w zeszłym tygodniu, tak?
Tak, dokładnie. I oczywiście również szczepiliśmy Kolumbom gołębie. W tej chwili są gołębie praktycznie tydzień po szczepieniu. Może panie Krzysztofie pokazać.
Podejdźmy tutaj bliżej.
Zobaczmy, jak wyglądają gołębie.
O, sobie. One przed chwilą tu chodziły po trawie, bardzo ładnie się wspiły.
Akurat tak, dobry dzień jest, bo jest słońce, bo pogoda jest różna w tej chwili, ale no wiadomo, że dla słońca gołąbki wychodzą chętnie.
No wczoraj, kiedy tutaj jechałem, to do Was akurat, ja jechałem akurat od strony, gdzie słońce było, ale tutaj sam mówiłeś, że rano tam u Was i czy w ciągu dnia padało cały czas.
Mhm.
Nie była...
Dokładnie, padało, brzydko wiało, aczkolwiek no
Chodź, podejdziemy bliżej, jeszcze zobaczmy, o.
jak koledzy zobaczą, mamy pozakładane zasłony, kotary, jak to nazwie, tak będzie, spełniają bardzo dużą rolę, wiatr nie nawiewa w gołębiom w przedziały, deszcz również, gdy są zasłonięte, no jak jest ciepełko, to są osłonięte, gołębie leżą na blatach, na wlotach, opalają się.
Widzimy, mają cały czas pootwierane, widzę te wyjścia się uczą wychodzić tym.
Dokładnie. Może Krzysztof, tutaj takie troszeczkę podziękowanie dla kolegów, bo naprawdę powiem szczerze, że jakość gołębi w tym roku jest bardzo dobra. Naprawdę lepiej przygotowane do podróży, lepiej gołębie wychowane, lepiej gołębie dostarczone.
Znaczy są lepiej przygotowane chyba.
No zresztą można to zobaczyć po gołębiach. Widać, jak wyglądają gołębie zaszczepione już, gdzie w ogóle nie odczuły szczepienia. No naprawdę, naprawdę na razie jest bardzo fajnie i niech by tak zostało.
Ja podejdę może bliżej, bo tak akurat stoi, że mało ich widzimy, a tutaj zobaczmy o tych gołębi, tak jak kolega Robert wspomniał, jest już ponad 1000 tutaj.
Mhm.
One są teraz tutaj uzupełniane w bazie, także na internecie ciągle te co chwilę nowe dochodzą. Dzisiaj też tutaj, kiedy nawet byliśmy, to od rana już kilka paczek z poczty zostało dostarczonych. Na pewno po południu jeszcze będą dostarczone kolejne. Tutaj też w międzyczasie między innymi kolega Leszek z klubu w Siemiatyczach też dowoził gołębie. Także cały czas jak ktoś przyjeżdża, te gołębie dostarcza i widzimy te, które już są przyjęte.
Poddane tutaj są, że tak powiem, takiemu przystosowaniu. No i widzimy, one sobie tutaj pomalutku, pomalutku wychodzą. Tutaj jest ta woliera, naprawdę mają dużo przestrzeni do latania. Tutaj szczepienie Wam wykonywał kolega Andrzej Koralewski, tak?
60 metrów. Tak, gołębie zaszczepił nam kolega Andrzej Korolewski. Tak jak powiedziałem, gołąbki zniosły to bardzo dzielnie. No od dzisiaj wprowadzamy gołębie do systemu, czyli zakładamy chipy, obrączki elektroniczne i systematycznie będziemy to stado uzupełniać niejako.
Zakładacie chipy.
Także
Tutaj bardzo też apelujemy o to, bo mieliśmy takich parę też przypadków, że wyraźnie wypisywać protokoły prosimy, tak? Bo
tak, prosimy o wyraźnie, bo trzeba zgadywać, chociaż żeby był telefon, wtedy odzwonimy i poinformujemy.
niekiedy w przypadku jakichś wątpliwości.
Dokładnie, oczywiście, że tak. Na tą chwilę mamy, tak jak powiedziałem, potwierdzony gołębi na naszym gołębniku. Stan faktycznie jest 1000 chyba 550, z czego no, jesteśmy bardzo zadowoleni z takiej ilości. Wiadomo, że mówiąc po męsku, konkurencja nie śpi, gołębników jest bardzo dużo, jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani z takiej ilości, aczkolwiek no, jest te 50 gołębi gdzieś, które się zawsze waha, gdzie hodowcy mają sytuacje życiowe różne. Jedni muszą zrezygnować z hodowli, innym tam przypadki losowe, więc myślę, że te 50 gołębi gdzieś, jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę, możemy włożyć na nasz gołębnik po jakimś tam uzgodnieniu telefonicznym ze mną czy z kolegami.
Czyli zachęcamy wszystkich jeszcze, kto jeszcze się waha, nie zdecydował.
Zachęcamy jak najbardziej oczywiście. Jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę wzięcia udziału u nas, to serdecznie zapraszamy. No to mniej więcej tak to wygląda.
O, zobaczmy ostatni rzut.
Zdrowie gołąbki to jest najważniejsze, z tego jestem bardzo zadowolony, bardzo się z tego cieszę, że te gołębie przynoszą mi radość, tak? To jest najważniejsze.
To ja jeszcze powiem od siebie, to widziałem tu w izolatce kolega miał odłożone takie gołębie, które były w gorszej kondycji.
Mhm. Tak.
6 sztuk było dokładnie, także jest to ilość w porównaniu do przyjętych bardzo, bardzo mało.
Tak, gołębi było 6, jednego mieliśmy padniętego w pudełku, aczkolwiek no, dzwoniliśmy do hodowcy, podaliśmy numer obrączki i tak dalej, wiadomo, jest to na wymianę,
A powiedzmy też jeszcze, dlaczego był padnięty. Bo po prostu za duży otwór był w kartonie zrobiony i gołąb, wystawiając głowę, widocznie został gdzieś przyciśnięty.
bo po prostu to możemy się tylko, panie Krzysztofie, domyślać tej historii, aczkolwiek gołębie były bardzo ładne, zdrowe i tutaj na pewno nie była wina ani hodowcy, ani gołębi, tylko po prostu to pudełko, które miało otwory, wydaje mi się, że miało za szerokie te wywieczniki, tak.
No ale tak prawdopodobnie było. Boczne i gołąb wystawił głowę i tak wygląda na przyciśniętego.
Ja wiecie koledzy, jak to jest na poczcie, wiecie jak to jest z kurierami, paczka jest paczka do przodu i nikt się na tym nie rozczula, a no potem jest jak jest. Ale także no tak wygląda to w tej chwili.
Czyli to...
Dwa gołąbki odesłaliśmy, jeden nie chciał jeść, jeden jakiś taki był rozbity mocno, gdzie taki jak gąbka. No, takie gołębie nie chcą latać, one tylko koryto i nic ich więcej nie interesuje, więc na tą chwilę jest fajnie.
Rozumiem. W przyszłym tygodniu też Was odwiedzimy, także będziemy tutaj pokazywać, co tutaj się dzieje.
Zapraszamy serdecznie. Mhm.
Loty kiedy zaczynacie pierwsze już takie?
No tutaj jeszcze nie wiemy, bo to przeciągnęło się z przyjmowaniem gołębi, więc pewnie się przeciągnie również z lotami, więc zastanowimy się, będzie podane oczywiście
Z lotami. Także na stronie internetowej będą po prostu świeżo informacje podawane. To też będziemy się starać tutaj na bieżąco kolegom relacjonować. No i chyba że kolega Robert sam tutaj mają możliwości, takie będą jakieś filmy krótkie nagrywać z tego, co tu się dzieje. Ewentualnie zawsze tutaj zapraszamy też hodowców, bo przywieziemy to, pokażemy, zaraz to przejdziemy właśnie to o tej klatce, że tutaj dużo ludzi przyjeżdża i gdyby ktoś z kolegów chciał, to może dostarczać tutaj gołębie.
jak najbardziej. Tu jeszcze może Krzysztofie powiedzmy, tak.
Ja zaraz pokażemy, to może tam przejdziemy od razu.
Mhm, bardzo proszę.
No tutaj widzimy w stosunku do roku ubiegłego, kiedy zaczynali przyjmować koledzy ten gołębie, nie mieli tutaj jeszcze tego budynku postawione, natomiast ten już tutaj, on w trakcie został, to tu zobaczmy właśnie, to są te, które dzisiaj doszły, te gołębie, nie tylko poczta, bo jeszcze też kolega tutaj jeden przywozi właśnie, co mówiliśmy osobiście.
Tak, same pudełka stoją. Dzisiejsza poczta. Tak, osobiście. Zapraszam do środka.
No i to zobaczmy, dla hodowców, którzy, to może raczej ściszę, dla hodowców, którzy tutaj będą chcieli sobie na przykład przywieźć, jak będą odwiedzać jakieś gołębie na sprzedaż, to mamy przygotowany specjalny regał, gdzie gołębie te zostaną tutaj wsadzone. W teczki zostanie dokumentacja, którą do gołębi przywiozą, włożona. No i hodowcy będą tutaj mogli zostawić, że tak powiem, te gołębie i one dokumentację i wtedy tutaj ewentualnie ceny.
I dokumentację.
Także każdy, kto przyjedzie, to czy te gołębie też może na giełdę wystawimy. Zobaczymy, to jest należy wszystko od tego, jak czy będą zdjęcia wykonywane.
I również przydaje się oczywiście te klateczki, jak najbardziej się przydają do gołębi, które dolatują pomiędzy.
Tak. Są przyjmowane. O, tutaj wczoraj mieliśmy taką sytuację właśnie, że znalazł się gołąb
Chodź malutki, chodź. Znalazł się gołąb, okazuje się, że gołąb był, przyleciał z Polski, bardzo ładny gołąb, jest to hodowca z
z Zakopanego, kolega Leśnicki, tak się nazywali.
Zakopanego, kolega Leśnicki, także jeżeli...
To są gołąb, który był, ciekawostka, był w zeszłym roku na wspólnym gołębniku, ale już tutaj ma tipesa założonego.
Tak, ale ktoś go już lotował.
Ktoś lotował nim, a on tutaj przyleciał.
Fajna samiczka, zapraszamy kolegę Leśnickiego po odbiór, jeżeli ma ochotę, proszę o telefon.
Chyba żeby skontaktował, tutaj telefon zobaczymy i wtedy się uzgodnimy.
Dokładnie.
Także na razie dziękujemy i zachęcamy wszystkich tutaj do odwiedzania jak najczęstszego kolegów tutaj na wspólnym gołębniku Mazowsze.
Także przydaje się, no dziękuję bardzo.
Chyba że tutaj Paweł jeszcze chce coś powiedzieć.
No cóż, ja to chciałem pozdrowić wszystkich i życzyć sukcesów na naszym gołębniku.
Tutaj właśnie Paweł jest zajęty akurat teraz uaktualnianiem listy, także on, każdy ma swoje jakieś tutaj zadania wyznaczone, ale tutaj
Zostałem zdegradowany do pracy biurowej.
no, zdegradowany.
Funkcja dyrektora <laughs> została.
Dyrektor, tak. Także na razie dziękujemy i wszystkich mówię, staramy się
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy wszystkich hodowców.
Udanego sezonu 2015.
O, dziękuję.
Dziękujemy i serdecznie zapraszamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobry lot.
Dobry lot.